Cześć, moi drodzy. W kolejnym, 45. odcinku Co w anime piszczy porozmawiamy o jesiennym sezonie anime 2025. Sezonie stojącym pod znakiem kontynuacji, ale też i innych ciekawych produkcji. Oto one. Mam nadzieję, że Was zainteresują. Startujemy. W tym sezonie jeden tytuł ciekawi mnie szczególnie mocno. Free Z. Ginpachi Sensei ponownie pozwoli spotkać nam się z bohaterami Gintamy, aczkolwiek w nieco innym charakterze niż dotychczas. Kagura, Shinpachi, Zora, Elizabeth, Toshiro i cała reszta zwariowanej hałastry wcielą się w rolę uczniów lub nauczycieli, nad którymi pieczę będzie sprawować Gintoki Sakata, aka Ginpachi Sensei. Osoby znające serię doskonale pamiętają krótkie scenki przedstawiające losy tytułowej klasy trzeciej Z, które pojawiały się pod koniec niektórych odcinków. Teraz będziemy mogli spędzić z nią znacznie więcej czasu, a sądząc po wszystkich zwiastunach, zdecydowanie warto to uczynić. Fani absurdalnego humoru na pewno będą zachwyceni. Jak znam Gintamę, nie zabraknie też ciekawych historii, zmierzających często w dość zaskakującym kierunku. Poza tym już sam fakt zobaczenia naszych ulubionych bohaterów w tak odmiennym środowisku powinien dostarczyć wiele frajdy. Pojawia się tylko jedno zasadnicze pytanie. Czy osoby nieznające Gintamy powinny sięgnąć po przygody klasy trzeciej Z? Teoretycznie nic nie stoi ku temu na przeszkodzie. Z drugiej strony, brak znajomości serii może pewne wydarzenia trochę spłycić, szczególnie jeśli pojawią się konkretne odniesienia do wydarzeń Gintamy. Bezpieczniejszym rozwiązaniem byłoby mimo wszystko sięgnięcie po pierwszy sezon opowieści o srebrnowłosym samuraju. Ginpachi Sensei zacznie nauczać 7 października. Lepszego prezentu urodzinowego nie mógłbym chyba sobie wymarzyć. Watashi wo Tabetai Hitodenashi wzbudza we mnie pewne obawy. Finalnie zdecydowałem o produkcji jednak wspomnieć. Anime opowiada o relacji pomiędzy Hinako oraz Shiori. Znajomość odbiega jednak od typowej więzi pomiędzy uczennicami tej samej szkoły. Omi jest bowiem syreną, mającą chrapkę na Yaotose. I to dosłownie. Shiori chce dziewczynę bowiem zeżreć. Okazuje się, że blondynka posiada nadzwyczaj aromatyczne i apetyczne ciało, któremu nie mogą oprzeć się morskie potwory. Nasza syrena decyduje chronić Yaotose przed innymi stworzeniami, a następnie zjeść, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. A Monster Wants to Eat Me zakwalifikowano jako tytuł Girls Love. Łatwo domyślić się więc kierunku, który historia obierze.
a nawet zakończenia produkcji. Pytanie, czy do tego momentu opowieść spełni nasze oczekiwania, czy zaoferuje wartościowe rozmowy, unikając niepotrzebnej ckliwości i sztampowości, czy podkreśli różnice oraz podobieństwa pomiędzy światem ludzi oraz morskich potworów, ów świat nam przy tym dobrze przedstawiając. Czy umiejętnie wykorzysta postać Miki, najlepszej przyjaciółki Hinako, której rola może być kluczowa w ocenie jakości tytułu. Najbardziej doceniłbym natomiast poświęcenie uwagi stanowi psychicznemu głównych bohaterek. Biorąc pod uwagę ich położenie, jest to szczególnie ważne, wręcz konieczne. Czytelnicy mangi doceniają też przytłaczający, często smutny klimat dzieła. Niektórzy podważają jednak potrzebę rozgrywania akcji w szkole oraz dostrzegają pewną znaczącą fabularną lukę. Szczegółów jednak nie znam. Summa summarum, Watashi wo Tabetai Hitodenashi zdaje się być tytułem, któremu zdecydowanie warto dać szansę. Przy pomyślnych wiatrach możemy otrzymać dzieło, którego długo nie zapomnimy. Premiera 2 października. Jeśli będę miał kiedyś ochotę na anime akcji ze znakomitą oprawą wizualną, nawiązującą chyba dosyć mocno do serii Mob Psycho, obejrzę Sandę. Przynajmniej dam mu szansę. Przed powiedzeniem tego z pełnym przekonaniem powstrzymuje mnie dosyć enigmatyczny opis serialu. Tytułowy Sanda, uczeń gimnazjum, zostaje zaatakowany nożem przez Shiori, swoją koleżankę z klasy. Chłopak nie potrafi znaleźć jednak konkretnego wytłumaczenia dla takiego zachowania. Z czasem okazuje się, iż napaść posiadała silny związek z samym pochodzeniem Sandy. Brzmi nieco lakonicznie i mało oryginalnie, prawda? Zaskakująca jest natomiast niewielka popularność mangi, biorąc pod uwagę fakt, że napisała ją autorka Beastars. Bohaterowie Sandy są podobno jednak bardzo sympatyczni i całkiem ciekawi. Próżno doszukiwać się natomiast w historii chyba jednego znaczącego elementu, który wyróżniałby ją na tle pozostałych dzieł akcji. Jeśli jesteście fanami takich produkcji, Sanda powinien trafić na wasz radar, a jak obejrzycie już kilka epizodów, poinformujcie mnie, co o nim myślicie. Premiera 4 października. Opowieści o małżeństwach to raczej nie moja bajka. Wolę sięgać po inne produkcje. Himekishi wa Barbaroi no Yome jakoś mnie sobą zainteresowało. Chyba dlatego, że odbiega od innych tytułów umiejscowieniem swojej akcji. Anime rozgrywa się bowiem w czasach średniowiecza, gdy po świecie kroczyli morderczy, zarośnięci barbarzyńcy. Serafina, potężna wojowniczka walcząca po stronie zachodu, zostaje wzięta do niewoli właśnie przez takiego cute barbarzyńcę. Weor, tak brzmi imię owego łobuza, Nie chce dziewczyny jednak torturować, poddając ostrej sesji łaskotek. Woli, by Serafina wyszła za niego za mąż. Blondynka jest ową propozycją oburzona, jednak z czasem zaczyna oczywiście zmieniać swoje zdanie, bo jakżeby inaczej. Anime posiada piękną oprawę wizualną, emanuje pogodnym klimatem oraz przyjemnym humorem, przynajmniej tak sugeruje zwiastun. Himekishi oferuje rzekomo też całkiem dobrze poprowadzoną historię, bez wyraźnych fabularnych luk. Veor i Serafina mają również odmienne osobowości, co nie przeszkadza im się fajnie uzupełniać. Osobiście wiążę większe nadzieje z Himekishi niż z Bukiyona Senpai, czyli z innym miłosnym tytułem nadchodzącej jesieni. Historia wojowniczki i barbarzyńcy wystartuje w październiku. Na jesienne wieczory tytuł będzie jak znalazł. Żaden ze mnie tancerz. Wygibasy uskuteczniam jedynie wtedy, gdy nikt nie patrzy i gdy są to moje własne wymyślone wygibasy. Mimo tego czekam na One Dance, wiążąc z anime duże nadzieje. I nie są one chyba bezpodstawne. Historia oscyluje wokół Kaboku Kotaniego, spokojnego chłopaka, który właśnie rozpoczął liceum. Uczeń podchodzi do nowego okresu swego życia ze sporym sceptycyzmem. Wszystko przez jego jąkanie, utrudniające mu kontakt z rówieśnikami. Na horyzoncie widnieje jednak szansa na poprawę sytuacji. Pewnego dnia Kotani zauważa bowiem srebrnowłosą dziewczynę, tańczącą z pasją na terenie szkoły. Zafascynowany owym widokiem Kaboku decyduje dołączyć do szkolnego klubu tanecznego. W ten sposób zdoła wyrażać siebie bez konieczności używania słów. Wszystkie recenzje mangi, jakie miałem okazję przeczytać, wychwalały komiks wręcz pod niebiosa. Najwięcej ciepłych słów zebrali bohaterowie oraz wszystkie sceny, w których możemy oglądać ich w tańcu. Co ważne, historia w wiarygodny sposób oddała podobno rozterki młodych ludzi, jak zazdrość czy lęk społeczny. Osoby znające owe tematy od podszewki na pewno to docenią. Fani wątków miłosnych mogą czuć się natomiast nieco zawiedzeni. Historia koncentruje się niemalże w 100% na tańcu i związanej z nią rywalizacji. Dla mnie to akurat nie problem. Mam tylko nadzieję, że na margines nie zostaną zepchnięte inne ważne aspekty, jak retrospekcje czy refleksje postaci. Opowieść potrafi też podobno nieco stracić tempo, a niektórzy bohaterowie drugoplanowi mogą sprawiać wrażenie zbyt płytkich. Jeśli czytaliście One Dance, dajcie znać, czy zgadzacie się z tymi opiniami. Jeśli anime zdoła uniknąć szufladki z napisem typowe sportowe historie szkolne, serial ma szansę ładnie namieszać. Osobiście bardzo na niego czekam. Premiera w październiku. Najbliższe miesiące przyniosą cały wysyp całkiem interesujących kontynuacji. Według mnie na uwagę zasługują przede wszystkim następujące tytuły. Długo wyczekiwana trzecia odsłona serii One Punch Man, nad omawianiem której mocno się zastanawiam, Spy Family Season 3 oraz ósmy, a jednocześnie ostatni sezon Boku no Hero Academia. Przygody Deku są kochane na całym świecie. Wiele osób umieszcza je w gronie swoich ulubionych produkcji. Sam mam z nią przyjemne doświadczenia. Liczę zatem, że finałowa odsłona My Hero Academia wypadnie jak najlepiej. Warto wspomnieć jeszcze o Fumetsu no Anata E Season 3, drugiej odsłonie Tonsuki oraz Nageki no Borei wa Intai Shitai 2. Pierwszy sezon nie został przyjęty specjalnie ciepło, jednak z chęcią dałbym mu kiedyś szansę. Serial wygląda świetnie pod względem wizualnym, a jego humor też chyba nie jest najgorszy. Pomysł, by członkami gildii byli przyjaciele z dzieciństwa, bardzo mi zaś odpowiada. Jeśli widzieliście pierwszą odsłonę Nageki no Borei, dajcie znać, co o niej sądzicie. Szósty sezon Kingdom oraz druga część premierowej odsłony Uma Musume Cinderella Grey również mnie ciekawią. W październiku na ekrany trafi jeszcze drugi sezon Ao no Orchestra. Premierowa odsłona została odebrana jednak nie tak pozytywnie, jakbym tego oczekiwał. Wobec kontynuacji podchodzę zatem z lekkimi obawami. Jednym z najciekawszych i najbardziej oryginalnych tytułów sezonu jesiennego jest Gnosia, ekranizacja gry visual novel z elementami RPG. Gnosia posiada szalenie intrygujący punkt wyjścia. Otóż duet głównych bohaterów utknął w pętli czasowej. Jej opuszczenie będzie jednak zadaniem karkołomnym. Statek kosmiczny, na którym przyszło im się znaleźć, został zainfekowany przez tytułową Gnosję, zarazę potrafiącą kontrolować ludzkie umysły, zmuszając je do zabijania. Gnosji przyświeca zatem jeden cel – doprowadzić do zagłady człowieczeństwa. Pasażerowie statku decydują zebrać informacje na swój temat, by zdecydować, kto z nich został zainfekowany i położyć kres jego działaniom. Muszą się jednak spieszyć. Jeśli zarażona osoba nie zostanie zdemaskowana, SI statku zabije wszystkich pasażerów. Teoretycznie anime posiada wszelkie podstawy, by wgnieść mnie w ziemię swym wysokim poziomem. Bardzo cenię sobie historię z dramatycznym, wielowątkowym punktem wyjścia, stawiającym bohaterów w trudnej sytuacji. Gdy owi bohaterowie muszą ze sobą rozmawiać, aby zneutralizować problem, jestem szczęśliwy podwójnie. Zakładam, iż nie wszystkie postacie będą chętne do współpracy. Niecne uczynki są tylko kwestią czasu. Za ich sprawą historia niewątpliwie nabierze dramaturgii. Gnosia posiada też piękną oprawę wizualną, o którą zadbało studio Domerica. Czy na pięknym obrazie widnieją zatem jakieś skazy? Cóż, gry nie przyjęto niestety wystarczająco pozytywnie, bym miał pewność o jej wyjątkowości. Owszem, zbiera dobre opinie, jednak trafiają się też oceny tonujące nastroje. Mimo tego Gnosia jest tytułem szalenie ciekawym, którego fani science fiction i historii z dreszczykiem nie mogą pominąć. Nie mówiąc oczywiście o fanach gry. Premiera w październiku. Możliwe, że wspominając o Shabake strzelam kulą w płot. Nie znalazłem bowiem żadnych opinii odnośnie powieści, którą anime ekranizuje. Interesujący zarys fabularny oraz sympatyczni bohaterowie, których możemy poznać za sprawą zwiastuna, do produkcji mnie mocno przekonują. Fakt, iż rozwiązania sprawy zagadki kryminalnej podejmuje się schorowany panicz, nie mogący opuszczać przez lata domu rodzinnego, znacząco produkcję wyróżnia. Wsparcie, jakiego udzielą mu jego dwaj towarzysze, będący demonami, również brzmi frapująco. Co jeszcze na plus? Z pewnością okres historyczny, w jakim Shabake się rozgrywa. Epoka Edo to ciekawy czas w dziejach Japonii, kojarzący się z postępem, licznymi zmianami oraz kontrowersyjnymi decyzjami. Mam nadzieję, że zostaną one podkreślone w anime. Elementy japońskiej mitologii mają szansę wnieść z kolei nieco uroku i produkcję ponownie urozmaicić. Jeśli wszystkie wymienione elementy stworzą jedną wspólną całość, możemy otrzymać coś więcej aniżeli kolejne niezłe lub dobre anime. Shabake rozpocznie swą emisję w październiku. Chciałbym wspomnieć jeszcze o paru filmach. Czytając opis Hateshinaki Scarlet, ciężko oczekiwać od produkcji jakichś cudów. Historia zdaje się być typową opowieścią o zemście, której wartość i sens zostają podważone. Kilka fragmentów zaprezentowanych w zwiastunie przykuło jednak moją uwagę. Do tego dochodzi jeszcze bajeczna animacja oraz szansa na interesującą relację pomiędzy Scarlet a jej towarzyszem Hijirim. Myślę, że to właśnie od owej znajomości w dużym stopniu będzie zależeć jakość filmu. Hateshinaki Scarlet trafi do japońskich kin 21 listopada. Hosenka przykuwa moją uwagę w jeszcze większym stopniu. Powiem więcej. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, możemy otrzymać dzieło wybitne, mogące kandydować do tytułu filmu roku. Produkcja opowiada o Akutsu, schorowanym starszym mężczyźnie, dobiegającym swych ostatnich dni w więziennej celi, na którą został skazany przed wieloma laty. Pewnego dnia, przed pogodzonym ze swym smutnym losem Akutsu, pojawia się niecierpek. Czerwony, ładny kwiatuszek. O dziwo, niecierpek do więźnia przemawia. Bolesne słowa rośliny skłaniają Akutsu do snucia rozważań odnośnie swego dawnego życia, które spędzał u boku swej pięknej żony oraz syna. Zwiastun filmu kieruje w naszą stronę oczywiste pytanie. Jak to się stało, że szczęśliwe życie przyszłego więźnia Obrało tak zaskakujący kierunek. Od odpowiedzi ważniejsze muszą być jednak wartości, które film z pewnością zechce nam przekazać. Mówiący niecierpek nadaje produkcji z kolei jakiegoś bajkowego, urokliwego tonu, wyróżniającego dzieło. Przed seansem kupuję go w pełni. Jedyną wątpliwość wzbudza we mnie dość oczywisty kierunek, jaki Hosenka ma szansę obrać. Liczę, iż tego nie zrobi, zbijając nas z pantałyku i przyprawiając o zachwyt, bo że doprowadzi nas do łez, jest pewne jak w banku. Film trafi do japońskich kin 10 października. 1 października taki sam los czeka Your Letter. Produkcja oscyluje wokół innych zagadnień aniżeli Hosenka, chociaż łączy je pewien element wyjątkowości. W jednym filmie jest to mówiący kwiat, w drugim listy pozostawione przez tajemniczego nadawcę. Na ich trop trafia Sori, sympatyczna dziewczyna o ogromnym poczuciu sprawiedliwości. Pomimo swych pozytywnych cech, Lee zostaje ofiarą prześladowań, które pozostawiły blizny na jej młodym sercu. Czy wspomniane listy pomogą Sori się z nimi uporać? Czy napisała je osoba o podobnych doświadczeniach co Lee? Film z pewnością nam wszystko wyjaśni, a sądząc po wielce pozytywnych słowach pod adresem manhwy, którą Your Letter ekranizuje, mamy szansę dostać coś więcej. Wartościową lekcję oraz promyk nadziei. Osoby będące w podobnym położeniu do Sori z chęcią go wykorzystają. Ciekawi mnie, czy produkcja zdoła rozwinąć też pewne wątki, których nie rozwinęła manhwa, oraz czy sposób na podkreślenie wartości przyjaźni trafi też do starszych widzów. Nawet jeśli tak się nie stanie, najważniejsze, by trafił on do nastolatków. To przecież film dla nich i to im ma przede wszystkim pomóc. Premiera 1 października. Wspomnę jeszcze szybko o dwóch filmach. Mam na myśli Golden Kamuy, Sapporo Beer Kojo Hen, rozgrywający się po wydarzeniach czwartego sezonu serii, oraz Girls Band Cry Movie. Niestety nie będzie to kontynuacja wydarzeń pierwszego sezonu, tylko coś na kształt kompilacji, przedstawiającej najważniejsze zdarzenia anime. W drugi sezon Girls Band Cry głęboko jednak wierzę. Gdyby ktoś z Was zatęsknił z kolei za niewinnymi, uroczymi bajkami z okresu dzieciństwa, niech sięgnie po Koala Eniki. Przygody uroczego torbacza, opisującego swoje przeżycia w notesie, ukoją nerwy, a przy tym rozmiękczą nawet największego twardziela.